Pokaż, jak kupujesz. O, daj dowód, daj dowód. Co, Stella Montis w nocy czy w dzień?
Bez różnicy.
To damy w dzień tym razem. Co? Ty to mówiłeś?
Nie.
Kurwa, już na starcie don't shoot jest? A, zlutowane. No to XD. Ja, dawaj na górę.
I walimy ich na pizdę, jo?
Chyba.
O kurwa.
Ja ich nie widzę.
Please shoot, please.
Jak kiedyś opowiadałem wam, świętej pamięci mój wujaszek. Miałem bardzo mało lat, o ziomuś, miałem z 5 lat, może 6, nie wiem nawet, bardzo młody byłem.
Dobra, idę to przelutować całe.
I wujek u babci był. I dla żartu, podkreślam, dla żartu zrymowałem do wujka.
O, blueprinta mam jakiegoś.
Wujek, kujek, przez k. Na ząbcie mi się jaja kleją. Mam <laughs> cojones! Cojones klejones! Andale, andale! Cojones klejones! Ajajaj! Cojones klejones!
Oni bastion napierdalają. Jeden leży, dawaj szybko. Kurwa, nie blokuj.
Jest tu, kurwa!
Gdzie on jest?
Kur...
Gdzie?
No kurwa, przemieniał mi broń cały czas, tutaj.
Ja go nie widzę. Chodź tu do mnie, w moją stronę.
Tutaj zaznaczę. Jest tu, za boksem, przy mnie.
No ten kutas świeci na mnie latarką.
Masz go. Tutaj. Dobija mnie. Dobił mnie.
Chodź, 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 cofaj, cofaj, cofaj.
Nie zdążę, już zginąłem, pa.
Kurwa, niedobrze.
Będzie go chwilował.
Aha.
Biega tu chłop gdzieś.
Słyszę. Czekaj, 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 czekaj.
Brawo Ukrainiec.
Kurwa. Dzięki.
No i chuj, nie będę miał blueprinta. Chuj w to.
A miałeś?
Ta.
A gdzie ty się wyjebałeś?
No tam przy... Kurwa. Gdzieś tutaj na... O, chyba to jestem ja.
Nie, to nie ty.
No bo...
To ty.
I stopy sobie zbierał. Chuj w to.
O kurwa.
Broken shield i chuj.
On tam chyba miał lepszego tego. Jak to się nazywa, kurwa? Broń, co ty masz teraz?
No coś tam miał. Bo kurwa był?
No tak, dlatego mówiłem.
Najgorsze jest to, że ja nic nie widzę. Co ty pierdolisz? Gdzie ja ci to oplułem? No bez kitu było. Dobra, 6 ammo musi wystarczyć.
An ARC orbiter is en route. The safe window is closing. 10 minutes to get out of there. I repeat, 10 minutes.
<laughs> Teraz to mi zaimponowałeś w ogóle. Dzięki. Ale to jeszcze nie jest koniec. Kurwa, oś! O! Dobra, mistrz. Ja pierdolę, ale ich rozjebałem.